Nasza przygoda z karmieniem rozpoczęła się w sposób burzliwy, bo już w szpitalu miałyśmy problemy z dostawieniem się do piersi i u nas niestety te trudności nawarstwiały się na siebie i z tygodnia na tydzień było coraz gorzej, aż doszłyśmy do takiego krytycznego momentu, gdzie myślałam, że będziemy musiały w ogóle zaprzestać karmienia. No i tutaj punktem zwrotnym była konsultacja laktacyjna, którą odbyłyśmy online z jedną z doradczyń laktacyjnych z Wróżki Cycuszki. W naszym przypadku była to Ewa, która po przeanalizowaniu naszej sytuacji pojawiła się z gotowym planem. I co bardzo mi się podobało, to to, że porady, które od niej otrzymałyśmy podczas konsultacji, były możliwe do wprowadzenia od zaraz, więc już po około 2 tygodniach pracy nad karmieniem mogłyśmy zażegnać część trudności, z którymi się zmagałyśmy. I oprócz tego wsparcie emocjonalne, które otrzymałyśmy od Ewy, no bo nie ukrywam, była jedyną osobą, która wierzyła w powodzenie naszej przygody z karmieniem. No było też kluczowe, bo dało mi nadzieję, że jeszcze może być lepiej. I dzięki temu już 12 tygodni się karmimy piersią.